No dzień dobry, dzień dobry, kochani. Witam Was bardzo serdecznie. Przychodzę do Was z kartą na dzień dobry, czyli na kolejne 24 godziny. Karta ta jest przeznaczona na 9 lipca 2025 roku, ale pamiętajcie, że tak naprawdę są to czytania bezterminowe, więc kiedy na nie traficie, będą przeznaczone właśnie dla Was. Na ten konkretny czas, na ten konkretny dzień. No i 100 lat, 100 lat, wszystkiego najlepszego dla tych, co obchodzą dzisiaj urodzinki, spełnienia marzeń, kochani. Niech Wam się darzy. Życzę Wam wszystkiego, wszystkiego, co najlepsze. No i zobaczmy, dzisiejszą kartą na dzień dobry jest dziesiątka pentakli, elegancko. Kochani, dziesiątka pentakli jest kartą ukończenia jakiegoś cyklu. Cyklu, który przynosi dobrobyt, który przynosi szczęście, który przynosi spełnienie również w kwestiach materialnych. Dziesiątka pentakli reprezentuje rodzinę i wszystko, co z nią związane. To piękna karta, to jest moja karta, wiecie, i żyj długo i szczęśliwie, i to jeszcze w obfitości i niczego i nigdy w życiu nie brakowało. Więc dzisiaj tak możemy się poczuć po prostu, że mamy wszystko, czego nam trzeba, że jesteśmy spełnieni pod każdym względem, że mamy pełnię szczęścia, mamy przy sobie bliskich, mamy przy sobie rodzinę, mamy odpowiednie finanse, mamy zabezpieczenie, mamy dzieci, mamy nasze zwierzęta, mamy gdzie mieszkać, mamy coś tam, nie wiem, kochani, już ciężko mi wymieniać, ale wiecie, możecie poczuć dzisiaj, tak usiąść sobie po prostu i poczuć, kurczę, mam wszystko, czego mi trzeba, czuję się naprawdę spełnionym człowiekiem, czuję się przeszczęśliwy, przeszczęśliwa, więc to jest naprawdę piękna, piękna energia. Z dziesiątką pentakli, kochani, mogą dzisiaj być jakieś ważne spotkania rodzinne, nie wiem, urodziny, może część z Was planuje jakieś zamążpójście, może szykować jakieś pępkowe, część z Was może dowiedzieć się, że rodzina się powiększy, a dla części z Was nowy członek rodziny może przyjść na świat, jak najbardziej. Urodziny dzieci, spotkanie właśnie z rodzicami, z dziadkami, ze starszyzną. Także dzisiaj właśnie takie sprawy będą jak najbardziej na tapecie. Dla części z Was, kochani, z tą dziesiątką pentakli może jakieś sprawy spadkowe będą do załatwienia. Jeżeli straciliście kogoś ostatnio, no to bardzo mi przykro, moje kondolencje, kochani, ale w związku z tym mogą być sprawy jakieś formalne do załatwienia, spadki, niespadki, testamenty i takie rzeczy. Dla części z Was, kochani, możecie po prostu otrzymać jakiś dar od rodziny, taki przekazywany z pokolenia na pokolenie, jakąś pamiątkę rodzinną, albo otrzymać jakieś wsparcie finansowe ze strony właśnie rodziny na jakiś konkretny cel, budowę domu, wakacje wspólne, czy cokolwiek innego, czy na jakiekolwiek inne inwestycje. Także tutaj możecie liczyć na wsparcie rodziny, więc jeżeli potrzebujecie właśnie jakichś jakiegoś dofinansowania, to zapytajcie właśnie w obrębie właśnie rodziny, rodziców, dziadków, bliskich, bo tam możecie otrzymać właśnie dużo, dużo pomocy i dużo wsparcia. Kochani, z dziesiątką pentakli warto pomyśleć, no to już będę przechodzić do finansów, do pracy i finansów, bo to jest po części właśnie o tym mówimy. Warto pomyśleć o przyszłości i zabezpieczeniu siebie w jakimś aspekcie finansowym. Warto pomyśleć o jakichś, nie wiem, kontach oszczędnościowych, lokatach, inwestycjach, które zabezpieczą Was, Wasze dzieci w przyszłości. Dzisiaj jest dobry dzień, żeby właśnie to zrobić, bo będziecie mieli szansę podpisać właśnie czy ciekawe opcje, czy załatwić właśnie te sprawy w jak najlepszy możliwy sposób. Mogą się pojawić właśnie też dobre, takie korzystne okazje do inwestycji, które powiększą Wasz majątek i przyniosą właśnie dodatkowe zabezpieczenie. Dla wielu z Was, kochani, jest to dobry dzień na konsultacje właśnie z jakimiś specjalistami w sprawach finansowych. Możecie usłyszeć bardzo ważne rzeczy, które pomogą Wam w lepszej inwestycji Waszych pieniędzy i pomogą, że tak powiem, pomnożyć w jakiś sposób to, co macie, tak? To, co macie i to, co inwestujecie. Kochani, z dziesiątką pentakli, jeśli chodzi o sprawy takie typowo zawodowe, możecie się dzisiaj spodziewać po prostu przypływu pieniędzy. I to takich całkiem zacnych. Mogą się szykować awanse, mogą się szykować podwyżki, mogą się szykować jakieś nagrody dodatkowe, jakieś prezenty, bony czy cokolwiek. Dla wielu z Was, kochani, jest to czas finalizacji jakichś ważnych projektów. I to jest taka finalizacja szczęśliwa, bo nie dość, że jakieś pieniądze z tego będą, to jeszcze właśnie mogą być jakieś nowe, dodatkowe możliwości z tego wszystkiego. Ktoś może chcieć przedłużyć z Wami umowę. Dla części z Was dostaniecie właśnie umowę na stałe, na czas nieokreślony. A dla osób, które szukają stałej pracy, no to z dziesiątką pentakli możecie tutaj liczyć na jakąś korzystną ofertę, nawet taką, w której zostaniecie, bym powiedziała, do końca swojego życia, albo na pewno na długo, długo, długo. Może to być jakaś rodzinna firma, albo jakaś większa korporacja, ale jest tam duży potencjał na stabilizację. Dla części z Was dziesiątka pentakli może oznaczać przejście na emeryturę, więc kochani, jeżeli tak się dzieje, w końcu będziecie mogli odpocząć, zająć się rodziną i swoimi jakimiś takimi przyjemnościami, więc wszystkiego dobrego. Z dziesiątką pentakli, kochani, mogą Was czekać właśnie też takie duże inwestycje albo jakieś plany inwestycyjne w dom, w mieszkanie, budowę domu, nie wiem, samochód, cokolwiek, coś w obrębie rodziny. Część z Was właśnie może wybierać się na jakieś wakacje, planować właśnie wspólny jakiś wyjazd, albo już, nie wiem, wpłacać pieniądze na jakiś wyjazd, czy cokolwiek. Także dzisiaj jakieś większe pieniądze będą w obiegu. Ale to będą dobre inwestycje, kochani, bo ja też widzę na spodzie, że to będą bardzo dobre inwestycje, dobrze ulokowane, więc kochani, jeżeli macie coś takiego dzisiaj do załatwienia, to śmiało, do przodu.
Jeżeli chodzi o sprawy miłości i sprawy relacji, no dziesiątka pentakli to przede wszystkim rodzina i życie rodzinne, więc to dzisiaj będzie bardzo ważne. Spędzanie czasu właśnie z rodzicami, z dziećmi, w większym gronie, wspólne posiłki będą bardzo ważne, więc możecie się wybrać na jakąś kolację, możecie się wybrać na jakiś wspólny obiad, możecie przygotować razem posiłek z partnerem, z partnerką, albo właśnie z całą gromadką, że tak powiem. Dla części z Was z dziesiątką pentakli mogą właśnie tutaj przyjść jakieś pieniądze albo będziecie załatwiać jakieś pieniądze związane właśnie z Waszą przyszłością. Może chodzić właśnie tutaj o inwestycje w dom, w mieszkanie. No a dla części z Was, kochani, z dziesiątką pentakli mogą to być inwestycje faktycznie w jakiś ślub, wesele albo jakąś większą imprezkę, którą będziecie organizować. Może jakąś rocznicę, może jakieś urodziny, czy tego typu sprawy. Dużo będzie się działo wokół dzieci, więc jeżeli macie dzieci, to wiecie, różnego rodzaju inwestycje, kolonie, i finansowe załatwianie spraw, również ubezpieczenia, załatwianie właśnie takich rzeczy będzie na tapecie, ale dla części z Was, kochani, możecie się dowiedzieć, że właśnie rodzina się powiększy, więc z dziesiątką pentakli może dziecko przyjść na świat, więc jeżeli jesteście w ciąży, to dzisiaj może dojść do rozwiązania. Gratulacje mojej mamusie i tatusiowi oczywiście. No a dla części z Was możecie dowiedzieć się, że właśnie w drodze pojawi się mała dzidzia na ten świat. Dziesiątka pentakli mówi o dobrych inwestycjach właśnie finansowych, więc jeżeli chcecie coś zaplanować, jakieś swoje wydatki na najbliższy czas, albo chcecie zabezpieczyć w jakiś sposób siebie, swoją rodzinę, swojego partnera, partnerkę czy cokolwiek, to jest dobry dzień, żeby to załatwić i żeby to zrobić. A poza tym, kochani, dziesiątka pentakli jest piękną energią. Mówi o bliskości, mówi o wspólnym spędzaniu czasu, mówi o takiej głębokiej miłości, bardzo dojrzałej, takiej odpowiedzialnej, więc w emocjach bardzo stabilnie bym powiedziała w dniu dzisiejszym. Dużo wsparcia ze strony bliskich, dużo takiej czułości, opiekuńczości, więc bardzo, bardzo fajnie. Jeśli chodzi o moich singli, dziesiątka pentakli może mówić, kochani, że na waszej drodze pojawi się ktoś, z kim możecie zbudować właśnie taką rodzinę, z kim możecie zbudować swoją przyszłość. Więc miejcie oczy szeroko otwarte, możecie się poznać poprzez właśnie jakieś aspekty zawodowe, finansowe, poprzez właśnie jakieś inwestycje. Ta osoba może mieć dzieci z poprzedniego związku, bądź stworzycie właśnie rodzinę z taką osobą. No dla części z Was, kochani, jest to oczywiście ostrzeżenie, że może do Was iść ktoś, kto już ma rodzinę. Więc zanim się zaangażujecie, wiadomo, warto poznać tą osobę, żeby nie zaangażować się w coś, w co później będzie w jakiś sposób bolało. Więc tutaj bądźcie też ostrożni, bo i karty na spodzie mogą też o tym mówić i że tak powiem, sama dziesiątka pentakli. Także, kochani, energia dnia przepiękna. Stabilizacja, bezpieczeństwo, dobre inwestycje, rodzina, miłość, taka dojrzałość, bym powiedziała, i takie poczucie spełnienia, poczucie pełni, więc naprawdę fajny dzień nam się szykuje. A na spodzie co mamy? Na spodzie mamy arcykapłana, mamy rycerza pentakli i mamy szamana, czyli maga. Więc Szansa na wzrost, szansa na spełnienie jakiejś manifestacji, szansa na kreację rzeczywistości. Różnego typu oferty mogą się dzisiaj pojawić, od awansu, przez manifestację jakichś marzeń, także jakieś spełnienie marzeń dzisiaj może być u Was. Dla wielu z Was, kochani, tak jak powiedziałam, spotkanie ze starszyzną, może naprawa jakiejś relacji, dobre inwestycje finansowe, ciekawe propozycje właśnie też w zakresie finansów i manifestacji marzeń i planów. Dla osób, które są w związkach, właśnie sprawy związane ze ślubem, z małżeństwem, ale też właśnie mówię, z planami jakimiś, dalekosiężnymi planami. Starajcie dzisiaj też podchodzić do wszystkiego na spokojnie. Rycerz Pentakli mówi, nie śpiesz się, przeanalizuj wszystko też, zanim coś zrobisz. Dla singli, tak jak powiedziałam, i arcykapłan tutaj i te energie mogą mówić, że ktoś może przyjść, kto nie do końca będzie wolny, dlatego działaj pomału, na spokojnie i zastanów się, zanim zainwestujesz w tą osobę. Ale z drugiej strony te karty też mogą mówić, że idzie do Was właśnie bardzo dojrzała osoba, którą manifestowaliście od jakiegoś czasu i to może być też właśnie wasze i żyj długo i szczęśliwie, tylko żeby się tutaj nie śpieszyć. Cóż mogę powiedzieć? Piękna energia. Piękna energia dnia dzisiejszego, więc od poniedziałku mamy takie fajne energie, więc nie wiem jak Wy, ale ja tam jestem happy. <laughs> Cóż mogę powiedzieć? Pięknego dnia Wam życzę. Dbajcie o siebie, zadbajcie dzisiaj o swoją przestrzeń osobistą, zadbajcie dzisiaj o swoje rodziny, o swoich bliskich, spędźcie trochę czasu z partnerem, z partnerką, zadzwońcie do mamy. Zastanówcie się nad finansami, przeanalizujcie jakieś swoje plany inwestycyjne. To będzie dobry dzień, tak czuję. <laughs> Wszystkiego dobrego, pięknego dnia i do zobaczenia za niedługo. Pa!